Walentynki to święto zakochanych, ale również przyjaciół. Początki walentynek sięgają czasów średniowiecza, a wywodzą się z Anglii. Jego patron, czyli święty Walenty, był biskupem rzymskim, który miał moc uzdrawiania chorych. Tak przynajmniej głosi legenda. Ale posłuchajcie, jak obchodzi się walentynki w innych krajach.
W Japonii walentynki to święto mężczyzn. Tego dnia kobiety starają się rozpieścić swoje sympatie i obdarowują je czekoladkami, jednocześnie mając nadzieję, że wkrótce jej ukochani odwdzięczą się tym samym.
W Korei Południowej każdy 14. dzień miesiąca jest dniem poświęconym miłości. W walentynki, podobnie jak w Japonii, to kobiety wręczają swoim mężczyznom podarunki. Z kolei 14 marca czekają, aż ich ukochani odpłacą się im również jakimś prezentem.
W Danii i Norwegii 14 lutego kobiety otrzymują anonimowe listy z miłosnymi wierszami. Chociaż walentynki nie są podpisane, to mężczyźni starają się jakoś naprowadzić swoje ukochane na właściwy trop i na samym końcu kartki malują tyle kropek, ile ich imię ma liter. Jeśli dziewczynie uda się odgadnąć, kim jest jej adorator, w Wielkanoc dostanie od niego jajko. Jeśli nie, to ona będzie musiała obdarować go pisanką.
14 lutego w Estonii to nie święto przyjaźni, ale miłości. Miłość czasami się kończy, a przyjaźń zazwyczaj trwa i trwa. Dlatego w walentynki Estończycy nie obdarowują swoich ukochanych, a przyjaciół.
Walijczycy święto miłości obchodzą wcześniej niż wszyscy. Już 25 stycznia wręczają swoim ukochanym łyżki. Oczywiście nie są to byle jakie sztućce, lecz piękne, drewniane i rzeźbione łyżki, które najczęściej są ozdobione miłosnymi symbolami.
Podobno we Francji w walentynki samotne kobiety spotykają się wieczorem i palą zdjęcia tych mężczyzn, którzy je odrzucili lub byli dla nich niemili.
W Niemczech symbolem dobrobytu, ale także pożądania jest świnka. Zatem to ona obok serduszek pojawia się na przykład na kartkach walentynkowych. Jeśli spotkasz się z Niemcem lub Niemką, nie zdziw się i nie obraź, jeśli w walentynki otrzymasz prezent z motywem świnki.
W dniu świętego Walentego nic nie może dziać się złego. Nikt nie może się dziś złościć, bo dziś nadszedł dzień miłości. Mamy dzisiaj walentynki, święto chłopca i dziewczynki. Samych pięknych chwil życzy samorząd Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Borownie.